Hej kochani, z tej strony Ania, witam Was w nowym filmie i dzisiaj zapraszam Was na test kosmetyków z Zary. Tak, znanej sieciówki z ubraniami. Sprawdzimy sobie dzisiaj ich kosmetyki do makijażu, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak one się sprawdzą, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. W tej serii będziemy się skupiać na firmach, które mają w swojej ofercie kosmetyki, a nie do końca są, że tak powiem, z kosmetykami kojarzone, jak na przykład właśnie Zara. Raczej jak pomyślicie sobie o Zarze, to od razu co Wam pierwsze przyjdzie na myśl, to ich ubrania, a raczej jest to więcej niż pewne. Za jakiś czas na pewno sprawdzimy sobie kosmetyki z H&M-u. Jak ta seria Wam się spodoba, to będziemy ją kontynuować. Dzisiaj skupiamy się na Zarze, no i za te kosmetyki, które dzisiaj tutaj zobaczycie, zapłaciłam około 400 zł. Czy to dużo, czy to mało? Ceny kształtują się tak mniej więcej w granicy od 40 zł, więc powiedziałabym, że jest to tak typowo. Podobne ceny znajdziecie u nas w drogeriach, czy to w Rossmannie, w Hebe. Tylko różnica jest taka, że w przypadku tych kosmetycznych drogerii raczej macie tam firmy, które specjalizują się właśnie w makijażu, a tutaj mamy Zarę, o której nie za dużo wiemy. W sensie nie za dużo wiemy, jeżeli chodzi o kosmetyki, oprócz tego, że z tego, co tutaj widzę na opakowaniach, jest napisane, że są one wyprodukowane we Włoszech. Ale nie mamy informacji szczegółowej, kto dla nich to wyprodukował. Jest po prostu napisane, że Inditex Hiszpania, tutaj jeszcze coś jest o Londynie i tyle. Kolejną sprawą jest to, jak to przyszło zapakowane. I ja nie ukrywam, że ja dostałam prawie zawału serca, jak odebrałam paczkę. Bo pomyślicie sobie teraz, ale Ania, co się stało? Mianowicie te kosmetyki były wrzucone luzem i ja Wam za chwilę tutaj wlepię nagranie, na którym Wam opowiem moje pierwsze wrażenia po otwarciu tej paczki.
Przyszła mi paczka z Zary z tymi kosmetykami i tak Wam powiem szczerze, że no troszkę obawiam się o sposób zapakowania tego, bo posłuchajcie. Na szczęście wszystko jest chyba w całości. Ale nie ukrywajmy, można było to zapakować zdecydowanie lepiej.
Więc miałam szczęście, że nic się nie potłukło, jednak no byłam przestraszona, bo wiecie, no kosmetyki, tutaj są takie opakowania, które mogły się łatwo rozbić, jakieś słoiczki, nie słoiczki, a ja bardzo sobie szanuję pieniądze, które wydaję, więc byłabym bardzo zdenerwowana, jeżeli przyszłoby mi coś rozbitego, uszkodzonego. Na szczęście tak się nie stało, ale tak jak mówię, można było to zapakować lepiej i napchać papieru czy folii bąbelkowej, więc to była kwestia przesyłki, a teraz pogadajmy sobie o opakowaniach. Bardzo się tutaj pozytywnie zaskoczyłam dwoma rzeczami. Pierwszym z nich jest to, że te opakowania są naprawdę bardzo ładne, estetyczne. Zara ma swój styl, bardzo prosty, minimalistyczny i super było to, że wszystkie, dosłownie wszystkie były oryginalnie zamknięte. I kochani, standardowo zaczniemy sobie od brwi. Mam tu żel utrwalający. Kosztuje on 46 zł. Jest to przeźroczysty żel, którego uniwersalna i lekka formuła pozwala szczotkować i kształtować brwi bez pozostawiania osadu. Szczoteczka ma dwie strony, jedną do nakładania i przeczesywania, a drugą do nadawania kształtu. Żel jest zamknięty w bardzo ładnym, prostym opakowaniu. Ono jest takie matowe, jak możecie zobaczyć. No i samo opakowanie jest dosyć ciężkie jak na żel. Mamy tu 6 ml produktu. Szczotka jest naprawdę bardzo interesująca, jest jedną z ciekawszych, jakie miałam, jeżeli chodzi właśnie o żele do brwi. I zaczniemy sobie od nałożenia produktu, który jest bezbarwny na jedną stronę moich brwi i zobaczymy, jakie tutaj będziemy mieć efekty.
I robię tak, jak było napisane w instrukcji, czyli nakładam jedną stroną, a drugą będę przeczesywać. Jeżeli chodzi o formułę produktu, to jest on bardzo rzadki, ale widać, że te włoski są delikatnie utrwalone. Ja sobie tutaj na pewno będę musiała pomóc moją inną szczotką właśnie do brwi, bo ta nie daje mi takiego efektu, jaki ja lubię. Chociaż chwila, moment. Przyklepiemy sobie palcem i powiem Wam, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, jeżeli o niego chodzi, bo te brwi się przykleiły, a jak wiecie, ja bardzo lubię właśnie taki efekt na moich brwiach, więc super, jeżeli o to chodzi. I bardzo mi on przypomina żel z Lovely. Ten niebieski, go już nie ma niestety, ale był wspaniały i na zawsze pozostanie w mojej pamięci. Zobaczcie sobie różnicę, jeżeli chodzi o brew, na którą właśnie nałożyłam ten żel, a brew, na której tego żelu jeszcze nie mam. Tu są włoski przepięknie wyczesane, zobaczcie, jak one są ładnie przyklejone i do tego efekt mamy tutaj matowy. To co, kochani, lecimy z drugą brwią. Ja Wam tutaj zaznaczę, że faktycznie ten żel nie robi żadnego brzydkiego białego osadu, ani nic takiego nieprzyjemnego. Jednak uważam, że ta szczoteczka jest zbyt wymyślna. Uważam, że jakby była nawet taka normalna, najzwyklejsza, to zrobiłby on robotę, bo tu w głównej mierze wygrywa jego formuła. Zobaczcie sobie teraz różnicę na przebitkach. Uważam, że dla fanów matowych brwi to będzie strzał w dziesiątkę. Jak na razie utrwalenie zaliczam do mocnych. Brwi są ładnie przyklejone do skóry. Też nie było żadnego problemu z ich wyczesaniem. Po czasie jak on zastyga, to brwi robią się twardsze. Teraz przejdziemy sobie do korektora i to będzie moja jedyna wpadka, jeżeli chodzi o ten test, bo nie wiem, przyrzekam Wam, nie wiem, jak do tego doszło, jakim cudem się wydarzyło tak, jak się wydarzyło, ale się wydarzyło. Mianowicie przyszedł mi inny kolor niż zamawiałam i ten kolor jest bardzo ciemny, bardzo, bo ogólnie to jest tak, że jeżeli zamawiacie właśnie kosmetyki na Zarze, mówię tutaj o korektorach oraz podkładach, to tam był taki podział na trzy segmenty: light, medium i dark i ja wybierałam oczywiście z tego segmentu light, a koniec końców przyszedł mi odcień z tego środkowego, więc nie wiem, prawdopodobnie mi coś przeskoczyło, ja tego nie zauważyłam i tak skończyłam właśnie z takim kolorem, więc go będziemy sobie tutaj rozjaśniać, bo ja na pewno takiego ciemnego odcienia pod oko nie nałożę. No przepraszam Was bardzo, ale to raczej u mnie zadziałałoby jako korektor, może nie jako korektor, tylko jako bronzer. Kosztuje 46 zł, ma kremową i łatwą do rozprowadzenia na skórze recepturę o soczystym efekcie. Produkt jest średnio kryjący z możliwością kontroli intensywności. Ma też satynowe wykończenie nadające blasku i jest dostępny w 18 odcieniach. I co? Gama 18 odcieni, a ja wylądowałam z takim kolorem. Brawo dla mnie. Ja go sobie rozjaśnię na tyle, ile jestem w stanie. Wydaje mi się, że jest zdecydowanie lepiej i nałożę go sobie na okolice pod oczami. Nie no, kochani, jest zdecydowanie lepiej. To, co mogę Wam o nim powiedzieć, jakie on ma takie cechy charakterystyczne, to na pewno to, że jest on dosyć gęsty i treściwy, ale mimo tego, że jest właśnie taki konkretny, to w dalszym ciągu nie jest on ciężki pod oczami. Boże, jak ja się cieszę, że udało mi się wyprowadzić go właśnie do takiego koloru, który jest znośny, bo to, co było przed chwilą, jak Wam pokazywałam, jak on wygląda pod okiem, to Kochani, to by nie miało racji tutaj bytu u mnie, bardzo by się to odznaczało, wyglądałabym jak taka panda. A akurat dzisiaj to nie był mój zamierzony efekt. Jak możecie zobaczyć, on tutaj przy oku wygląda na taki dosyć ciepły, no bo sam w sobie też taki był, nie miałam na to zbyt dużego wpływu, jak go tutaj rozjaśniałam, żeby też go jakoś zneutralizować czy coś takiego. Z bliska ta różnica wygląda w ten sposób, jak możecie zobaczyć, bardzo ładnie on tutaj wszystko wyrównał. Jego krycie jest takie maksymalnie, bym powiedziała, średnie, ale ta okolica wygląda na taką bardziej nawilżoną i ogólnie wygląda, uważam, lepiej. Nigdzie się też nie pozbierał, więc ogólnie jak na razie jest super, tylko tak jak mówię, 10 razy sobie sprawdźcie, czy na pewno wybraliście dobry kolor, jeżeli byście chcieli go sobie zamówić, jeżeli Wam się po prostu spodoba jego efekt, czy coś takiego, czy ten odcień to jest ten, który chcecie, bo potem skończycie z takim odcieniem jak ja i nie było to zbyt ciekawe doświadczenie. Tu tyłek uratował mi rozjaśniacz i teraz na przebitkach możecie sobie zobaczyć różnicę. Uważam, że na tej okolicy przy oku wygląda bardzo ładnie, nigdzie nie powchodził w żadne zmarszczki, załamania jak na razie, wygląda bardzo ładnie i estetycznie. Myślę, że jeszcze byłabym tutaj bardziej zadowolona, gdyby ten kolor był po prostu idealnie dobrany pode mnie. Niestety nie w tym przypadku. Jednak całkowicie omijając ten aspekt, uważam, że jest to dobry korektor na co dzień, który nie jest ciężki na tej okolicy pod okiem, która jak widać też obecnie tutaj na przebitkach, no wygląda po prostu dobrze z nim. Nie jest sucho i ta okolica jest też delikatnie rozświetlona, przez co wygląda to bardziej naturalnie. Bardzo też ta okolica przy oku jest wygładzona i możemy sobie przejść dalej, tym razem do takiego cienia w kremie. Również kosztuje 46 zł i jest to nowa formuła kremowego cienia do powiek, super napigmentowana do łatwej aplikacji. Jest dostępny w trzech intensywnych odcieniach inspirowanych zachodem słońca. Ja wybrałam sobie ten najjaśniejszy, bo on się najładniej prezentował na modelce, która właśnie tam była na stronie Zary i tak uznałam, że dobra, też chcę mieć takie coś na powiece, więc dlatego wzięłam właśnie ten odcień. On się nazywa, już Wam powiem jak, Peach Shimmer. Co jest przezabawne, to jak ja go testowałam, to najlepiej mi się go nakładało paluszkiem, dlatego też tak zrobię w dniu dzisiejszym. I zobaczcie, to jest cień, który zapewnia nam w sumie sam taki błysk na powiece. On akurat, ten odcień, który ja mam, będzie stanowił fajną bazę pod inne błyszczące cienie, bądź możecie też używać go sobie solo, tak jak ja to zrobię dzisiaj, ponieważ chcę, żeby ten cień sam tutaj pokazał swoją moc i się nam pięknie na powiece zaprezentował. Muszę Wam tak łeb trochę odchylić do tyłu, byście zobaczyli właśnie, jaki on efekt na powiece zapewnia w porównaniu właśnie do tej strony, na której tego cienia nie mamy. Tutaj ten cień jest i to jest taki mokry, bym mogła powiedzieć, efekt perły. Co jest też istotne, to ten cień jest bardzo gęsty w opakowaniu, jednak na powiekę nakłada się on bez żadnego problemu i bardzo dobrze się chwyta powieki. Teraz szybko zobaczymy sobie różnicę. Jeżeli o niego chodzi, to uważam, że jest bardzo uniwersalny. Pod tym względem, że właśnie możecie sobie go nałożyć tak, jak ja to zrobiłam dzisiaj i możecie tylko użyć tego cienia i wygląda on bardzo ładnie i zapewnia nam fajny, mokry efekt na powiece, takiej właśnie perełki. Ale żebyście się też nie martwili, to on, broń Boże, nie jest tutaj klejący na powiece. Pod wieloma względami jest on bardzo taki nienachalny, możecie go sobie używać jako po prostu taki błyszczący dodatek do waszych matowych cieni, bądź tak jak ja i w obu przypadkach wygląda to świetnie. Na razie też nigdzie się nie zebrał, ale oczywiście zobaczymy po czasie, jak to będzie się prezentowało.
On się tak najładniej mieni, jak ja tak sobie głową, wiecie, tutaj poruszam, to wtedy myślę, że jest najbardziej widoczny. Kategorię oczy zamkniemy sobie tuszem do rzęs, który kosztuje 56 zł. I ja już nie wiem, czy to jest dużo, mało, powiedziałabym, że raczej tak średnio. Człowiek jest już spaczony przez te wszystkie ceny. Nazywa się Foolproof Daily Mascara. Ma być idealny do codziennego użytku, wydłuża i unosi rzęsy bez pozostawiania grudek. Ma precyzyjną szczoteczkę, która zapewnia łatwą i równomierną aplikację. Ma być też odporny na wilgoć. Zobaczymy więc, co on sprawi tu na moich rzęsach. Standardowo, jako że testujemy tusz, nie doklejam żadnych sztucznych rzęs, używamy tylko dwóch warstw, no i zobaczymy sobie, jaka będzie różnica. Zasady testu tuszy są, jak widać, w nowym roku niezmienne. Jego szczoteczka na końcu ma takie jakby kółeczko, jesteście w stanie to dostrzec, jak nie, to widzicie to teraz na przebitkach, ale bardzo mi się ono kojarzy, wiecie z którym tuszem? Z Benefitu. On miał właśnie podobną szczoteczkę i była to jedna z moich ulubionych. Czy tak też będzie w tym przypadku? Zobaczymy. Lecimy więc z pierwszą warstwą i ten poziom czerni jest, ja bym powiedziała, taki bardzo typowy. Nie jest to taki turbo czarny tusz, że wiecie, że już bym się od razu tutaj zaskoczyła i niesamowicie jak podekscytowała. Jest normalnie, ale automatycznie zauważam, że faktycznie on wydłuża, bardzo ładnie rozdziela i te rzęsy są od razu podkręcone. Nie zauważyłam przy jednej warstwie jakiegoś pogrubienia, raczej tylko wydłużenie. Czy wy to widzicie? Ej, kurczę, jest ślicznie. I lecimy teraz z drugą warstwą i zobaczymy, co się tutaj teraz wydarzy. No i automatycznie zauważam delikatne pogrubienie, ale naprawdę bardzo delikatne. Raczej bym powiedziała, że jest to tusz głównie wydłużający i pięknie rozdzielający rzęsy. Obczajcie sobie różnicę, żeby tusz z Zary zrobił nam taki efekt pięknego wydłużenia, to ja się naprawdę nie spodziewałam. Nie podejrzewałam, że mam aż tak długie rzęsy, no skurczybyk wydłuża konkretnie. Bardzo mi się to podoba, bo patrząc na to, że niekiedy tusze drogeryjne nie są w stanie mi takiego efektu zapewnić, tak ten to zrobił i to przy tylko dwóch warstwach. Zobaczcie sobie teraz różnicę. To jest idealny tusz na co dzień. On nie zapewnia takiego dramatycznego efektu. On przepięknie wydłuża, bardzo ładnie rozdziela. Ma taki ten poziom czerni, uważam, bardzo w porządku. Mieści się w takiej dobrej średniej i mimo tego, że ja jestem fanką bardzo dramatycznych rzęs, to ten efekt, który uzyskałam za jego pomocą, mi się bardzo podoba, bo faktycznie zrobił robotę. Póki co się nigdzie nie osypał, ani też nie odbił. Jeżeli chodzi o grudki, to wystąpiły takie naprawdę bardzo delikatne przy drugiej warstwie i ten tusz ma też to do siebie, że bardzo ładnie nasze rzęsy podkręca. Teraz przejdziemy sobie do twarzy i tutaj mam dwa produkty, a jednym z nich jest podkład i naprawdę przy wyborze korektora ja się sugerowałam też takim jasnym odcieniem, a co się stało, to sami widzieliście. W każdym razie tu podkład mamy zamknięty w takim słoiczku. Standardowa cena to 80 zł, mamy dostępnych 14 odcieni. Jest to nawilżający krem koloryzujący, zapewniający lekko kryjące wykończenia o delikatnym odcieniu. Wyrównuje koloryt cery, tuszuje niedoskonałości i nadaje naturalny efekt rozświetlonej skóry. Mój odcień to W905. Jeżeli chodzi o samo opakowanie, to nie do końca mi ono przypadło do gustu, bo bardzo się tutaj wszystko brudzi w koło, plus mamy tutaj taką zatyczkę właśnie do tego, ale niestety ona tak jakoś nie do końca pasuje, to się tutaj rozlewa, wylewa, no po prostu nie leży mi to tak do końca.
Sam podkład jest, jak możecie zobaczyć, w bardzo takiej płynnej formie. Ja się tutaj też po opisie producenta nie spodziewam niczego bardzo mocno kryjącego, bo ma być to coś lekkiego i zobaczymy, jak on się tutaj rozprowadzi na mojej twarzy. Jeżeli chodzi o kolor, to na pewno jest bardziej trafiony niż to, co miałam tutaj w przypadku korektora. No i faktycznie to krycie jest niziutkie. On nawet takich mniejszych zaczerwienień, jakichś tutaj niedoskonałości, które mam, nie zakryje. I też na pewno Wam się rzuca to w oczy, że on na skórze jest taki bardzo świetlisty. Jest to widoczne, uważam. Bardzo ładnie się stapia, do tego nie mam żadnych uwag. Tu akurat w jego przypadku, jeżeli chodzi o dobór kolorystyczny, uważam, że trafiłam idealnie. Wręcz bym powiedziała, że nawet nie muszę go używać na szyję, bo bardzo ładnie, że tak powiem, to przejście tutaj wygląda pomiędzy szyją a twarzą. Więc fajnie. Docenię to, że on jest naprawdę taki turbo lekki i niewyczuwalny. Myślę, że jeżeli chodzi o komfort, to będzie tutaj bardzo dobrze. No i też to, że on się absolutnie nie odznacza w żadnym punkcie. Wręcz jakbyście tak na mnie popatrzyli na żywo, to nie widzielibyście, że ja coś tutaj na moją twarz nakładałam. A jednak wiecie, kolor skóry jest wyrównany. Ale będąc z wami tak totalnie szczerą, to ja myślałam osobiście przed właśnie kupnem tych kosmetyków, że raczej wypadną one tak średnio, a póki co jest naprawdę dobrze. Wiadomo, mam tutaj jakichś swoich faworytów, jednak bubla żadnego nie mamy. I zobaczcie sobie teraz różnicę. Kremowa, leciutka formuła zagwarantowała nam przepiękne wyrównanie zaczerwienień oraz też wygładzenie całej struktury skóry, nadała też takiego lekkiego blasku. Świetnie stopił się ze skórą i też niczego nie podkreślił. Myślę, że on będzie spoko dla osób, które szukają takiego delikatnego krycia z efektem rozświetlenia. Poza kamerą na twarz nałożyłam sobie puder i wszędzie nałożył się on idealnie, bardzo ładnie się połączył właśnie z tym podkładem oraz korektorem. Nie mam tutaj żadnych uwag, ale jedyne miejsce, w którym mam podkreślone suchości, to jest tutaj przy nosie, bo mam takiego jednego tutaj dziada, ale to normalnie każdy inny podkład, puder by mi to podkreślił, więc tu nie ma co się denerwować w tym względzie i przejdziemy sobie teraz do różu, który znalazłam w tak pięknym kolorze, że jak go tylko zobaczyłam, to wiedziałam, że muszę Wam go tutaj przetestować, bo sami zobaczcie, jaki cudny i opakowanie też jest przepiękne swoją drogą. Miałam jeszcze brać rozświetlacz, ale tak wyszło, że po prostu za dużo by mnie to kosztowało i zdecydowałam się tylko na róż. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, bo kosztuje on 66 zł i jest to intensywnie napigmentowany płynny róż, który łatwo się rozprowadza, zapewniając nieskazitelną i promienną cerę. Zapewnia również taki naturalny blask i jest dostępny w trzech odcieniach. Niestety nie widziałam na stronie Zary, żeby były dostępne jakieś bronzery, czy to płynne, czy w kamieniu, dlatego też poza kamerą nałożyłam sobie ten mój ulubiony z Inglota. Może były, a się wyprzedały, nie wiem. To jest taki kolor, ja bym powiedziała, coś pomiędzy brudnym różem, takim też można byłoby powiedzieć malinowo-czerwonym kolorem, czyli coś takiego, jak ja bardzo lubię. Jak możecie zobaczyć, no jest on mocny i to jest przy jednej warstwie, więc konkrecik, ale możemy sobie bardzo ładnie tutaj na nim popracować i na pewno go tutaj rozprowadzimy, więc o to się proszę nie martwić, jednak no daje on sobie radę i wręcz bym powiedziała, że jest to bardzo dobrze napigmentowany róż z mega super kolorem.
I tak wygląda różnica pomiędzy stronami. Jak możecie zobaczyć, faktycznie zapewnił on nam taki efekt soczystego policzka. Bardzo łatwo się na nim pracuje, bez problemu się rozprowadza, nie mam tutaj żadnych uwag, jeżeli o to chodzi. No i widać go, jest napigmentowany, a to jest, myślę, tutaj najważniejsze i efekt jest po prostu cudowny. Zobaczcie sobie też różnicę, myślę, że efekty mówią tu same za siebie. Róż wygląda prześlicznie i też sam kolor jest bardzo komplementujący. Myślę, że wielu z Was się on spodoba tak samo jak mi. Mój odcień, bo nie wiem, czy o tym wcześniej wspomniałam, nazywa się Berry i jest to z tych trzech odcieni chyba najciemniejszy. Robi swoją robotę, nie wpłynął negatywnie na inne kosmetyki. Co najważniejsze, też jesteście w stanie go stopniować, jeżeli na przykład to, co ja mam teraz na twarzy, ta jedna warstwa Wam nie wystarcza i chcecie więcej, to możecie go sobie dołożyć i budować tą intensywność. Bez problemu da się to zrobić. I ostatnie, co sobie dzisiaj przetestujemy, to pomadka również w pięknym odcieniu. Już Wam tutaj pokażę jakim. O, proszę bardzo, też jest taki ciemny. Kosztuje 56 zł. Jest to matowy balsam do ust o jedwabistej konsystencji, który zapewnia miękkość ust dzięki cienkiej, elastycznej formule. Jest dostępny w 4 odcieniach i za jego pomocą mamy nadać naszym ustom odrobinę koloru z subtelnym, naturalnym wykończeniem. Odcień, który ja mam, nazywa się Calm. Bardzo mi się tutaj też w przypadku tej pomadki podoba opakowanie, bo ono jest takie, jak możecie zobaczyć, na magnes. Bardzo fajnie jest też wykonane. Jest ta pomadka taka dosyć ciężka. Solidnie leży w ręce, ale oczywiście nie obyłoby się bez jakiejś historii, bo ja sobie ją, wiecie, otwarłam po tym, jak ona do mnie przyszła i uznałam, że ją sobie zesłoczuję na ręce. A na ręce wychodzi mi takie coś, czyli praktycznie nic. Ja już byłam tutaj załamana, sobie myślę, nie, trafił się mi bubel, po prostu bubel. Na szczęście ona się źle słoczuje tylko na ręce, na ustach już wygląda bardzo ładnie. To zresztą za chwilę sami zobaczycie i się przekonacie. Zapach ma bardzo przyjemny, nie wiem, z czym bym go skojarzyła, może trochę z wanilią, ale wiecie, jaka ja jestem w opisywaniu zapachów, raczej słaba. No cóż, nie można być we wszystkim najlepszym, tak jak mi to kiedyś powiedziała w gimnazjum moja nauczycielka od angielskiego, a ja później jej pięknie udowodniłam, jak bardzo się myli. Typiara miała ewidentnie jakieś kompleksy. Ja sobie teraz podkreślam usta tak delikatnie za pomocą konturówki i to jest ta z Maybelline, ona się nazywa Lifter Liner, a odcień to jest 07 Big Lift. Jak coś, oczywiście będziecie mieli wszystko podlinkowane na dole. To co? Nakładamy i od razu Wam tutaj powiem, że ten produkt ma takie wykończenie matowe, więc żebyście się tutaj nie zdziwili. Jeżeli chodzi o kolor, to on jest taki półtransparentny, ta jego pigmentacja nie jest taka stuprocentowa, zapewnia bardzo taki naturalny ten efekt i usta faktycznie są matowe. Przyjemnie i bezproblemowo się rozprowadza i faktycznie na ustach tworzy taki efekt miękkości. Jest to bardzo przyjemne, nawet jak sobie robicie właśnie coś takiego. To jest przekomfortowo i zobaczmy sobie w sumie, czy ta pomadka się będzie odbijać, więc obczajmy to. Szok, bo się nie odbija. No to jest zaskoczenie, więc fajnie, może będzie tutaj dobrze, jeżeli chodzi o trwałość i zobaczcie sobie teraz różnicę bez tej pomadki i z nią. Subtelny efekt, bardzo taki naturalny, pomadka nie jest obciążająca, tworzy naprawdę na ustach taką cieniutką warstwę, przez co też się w jakiś negatywny sposób nie odznacza. Ten kolor będzie zdecydowanie dla fanek takich ciemniejszych ust, on wpada tak delikatnie w taki odcień wina, bym powiedziała, ciemnej czerwieni. To jest pomadka o matowym wykończeniu i tutaj czuć taki typowy dla tego typu pomadek efekt na ustach, takie uczucie.
Myślę, że jeżeli używacie matowych pomadek, to wiecie, o czym mówię, ale tak to jest zaskakująco dobrze i jestem bardzo ciekawa, pewnie tak samo jak Wy, jak długo się ona na ustach utrzyma. Więc to tyle w tej części filmu i zobaczymy się wieczorem na podsumowaniu. No witam, witam, tak się prezentuję po całym dniu i zanim przejdziemy do omawiania poszczególnych kosmetyków, to na samym początku chciałabym tak ogólnie omówić właśnie to, co odczułam, jeżeli chodzi właśnie o markę własną Zary i ich kosmetyki. To jest naprawdę dobrze. Spodziewałam się szczerze większej lipy, a jest bardzo poprawnie. Nawet mam tutaj swoich dwóch takich ulubieńców i jakbym miała ocenić właśnie tę markę w skali od 1 do 5, to dałabym tutaj taką czwórkę, solidną czwórę. Myślę, że zaczniemy sobie od omówienia kosmetyków do oczu, bo jednak ich tutaj mieliśmy najwięcej i moim niekwestionowanym faworytem jest bez zaskoczenia tusz do rzęs. No zobaczcie, jak on wygląda po czasie. Nic się tutaj nie stało. Rzęsy są przepięknie wydłużone, świetnie to wygląda. Zapewnia taki codzienny efekt z fajną nutką takiego wow, bo jednak w porównaniu do innych tuszy, które używam, tutaj to wydłużenie jest naprawdę konkretne i mnie bardzo pozytywnie zaskoczyło. Nigdzie się nie osypał, nie pokruszył. Jeżeli chodzi o pogrubienie rzęs, to uważam w dalszym ciągu, że jest znikome, bardziej jest to tusz wydłużający. I również moich oczu on nie podrażnił, ale ja akurat jeżeli chodzi o to, to jestem mało wrażliwa. Jeżeli chodzi natomiast o żel do brwi, to tutaj po czasie nic niepokojącego się nie stało. Brwi są w dalszym ciągu utrwalone, może nie tak mocno jak były rano, bo tutaj przód się delikatnie mi poodklejał, jednak cała reszta jest jak najbardziej nienaruszona. Zaskoczyło mnie to, że bardzo łatwo się na nim pracuje. W sumie jedna warstwa nam już tutaj wystarczyła, żeby nasze brwi wystylizować, ale czy w naszych drogeriach znajdziemy coś lepszego i tańszego? Myślę, że na spokojnie tak. Jednak obiektywnie patrząc, jeżeli mamy tutaj do czynienia z marką, która się nie specjalizuje w kategorii beauty, tylko bardziej właśnie w ubraniach i dodatkach i mamy tak dobry produkt, który spełnia swoje zadanie, to ja jestem tutaj jak najbardziej zadowolona. Wiecie co, jeżeli chodzi natomiast o cień, to mimo tego, że jest on naprawdę bardzo fajny, uniwersalny i ogólnie nic złego nie robi, to raczej nie kupiłabym go po raz kolejny, bo dla mnie jest to taki produkt po prostu przeciętny. Nie zachwycił mnie ani tak jakoś bardzo w jedną stronę, jak i też w drugą stronę mnie nie zniechęcił do siebie. To będzie dobry kosmetyk dla osoby, która szuka właśnie czegoś takiego uniwersalnego, ale wydaje mi się, że nic poza tym. Możecie go sobie stosować solo, możecie go nakładać, jeżeli chodzi o błyszczące cienie jako bazę, możecie też używać go jako dodatek. Jednak ja o tym nie wspomniałam wcześniej, że żeby on Wam nie wchodził w załamania, to musicie sobie go delikatnie pudrem transparentnym utrwalić, bo jak tego nie zrobicie, to on w załamaniu się zbierze. Daje takie ładne perłowe wykończenie i w sumie to tyle. Jak dla mnie taki przeciętniak. I ostatni, jeżeli chodzi o oczy, był korektor, który musieliśmy sobie tutaj rozjaśniać, bo całą historię no znacie, co się tutaj wydarzyło i ogólnie jest naprawdę dobrze. Bardzo pozytywnie mnie zaskoczył swoją konsystencją, średnim kryciem, tym jak wygląda na tej okolicy oraz że po czasie nigdzie on się nie zebrał. Jedyne, na co bym tutaj zwróciła uwagę, że tak delikatnie przez to, że ten kolor jednak no jest delikatnie ciemniejszy, to trochę się on sam w sobie wybija w porównaniu do całej reszty twarzy. Mimo tego, że próbowałam go tutaj, wiecie, rozjaśniać i rozjaśniłam go całkiem sporo w porównaniu do tego, co by było, gdybym tego nie zrobiła.
Jest po prostu ok. Jak dla mnie jest to dobry korektor, tylko tak jak mówiłam, jeżeli już byście chcieli go sobie na przykład zamówić, to bardzo konkretnie zobaczcie, czy na pewno kolor, który chcecie, Wam wpadł do koszyka, czy nie jakiś inny, bo możecie skończyć tak jak ja. Teraz omówimy sobie produkty do twarzy i mamy tutaj dwa, jest to podkład oraz róż. Z tej dwójki zdecydowanie róż tutaj wygrywa, no bo zobaczcie, jak on nawet po czasie wygląda. Przepięknie, jest widoczny, napigmentowany, kolor jest ultra zajebisty. Jestem dużą fanką tego odcienia i myślę, że wpadnie on do mojego codziennego makijażu, zwłaszcza patrząc na to, że bardzo łatwo się na nim pracuje. Trzeba go użyć naprawdę niewiele, bo ma tak mocną pigmentację, że naprawdę jedna kropeczka Wam tutaj wystarczy. Możecie też swobodnie go sobie budować, jeżeli chcecie mocniej. Tu nie ma żadnych przeszkód, bardzo dobrze się on łączy z innymi kosmetykami, które macie na twarzy, no i jest trwały. Więc czego chcieć więcej, bardzo dobry róż. Natomiast jeżeli chodzi o podkład, to ja tu jestem taka pół na pół, bo z jednej strony niby jest ok, a z drugiej strony czegoś mi tutaj brakuje, w głównej mierze trwałości, bo bardzo szybko on schodzi z twarzy. Więc to jest taki główny minus, który do niego mam, bo zszedł mi on bez problemu tutaj właśnie z brody, z nosa, troszkę z policzków, więc ściera się dosyć łatwo. To, że się wyświecił na mojej cerze, było więcej niż pewne, bo sam w sobie był on taki właśnie rozświetlający, więc ja tutaj nie przewidywałam, że utrzyma mi matowy efekt na twarzy, absolutnie nie, więc do tego się tutaj nie przyczepiam, jednak zaznaczam dla osób, które nie lubią takiego wykończenia, że on właśnie takie wykończenie świetliste ma. Żeby potem nie było niespodzianek, kolor ogólnie uważam, że zmaczowałam bardzo dobrze. Pozytywnie zaskoczyło mnie też to, że on się nigdzie tutaj nie odznaczał na skórze, ani też nie wyglądał sucho. Krycie od samego początku wiedzieliśmy, że w jego przypadku będzie niskie, więc tu nie ma żadnych zaskoczeń, jednak uważam, że za tę cenę znajdziecie zdecydowanie lepsze podkłady. I na koniec ta pomadka. Jeżeli chodzi o jej trwałość, to powiedziałabym, że jest taka typowa. Zeszła mi tam po posiłku bez problemu jakiegoś większego, więc nie ma tutaj zachwytów, jeżeli chodzi właśnie o czas, jaki ona wytrzymuje na naszych ustach. A szkoda, bo naprawdę ma fajne wykończenie, formułę oraz to, że się nie odbija. Wiadomo, nie jest to jakiś zły produkt czy bubel, bo jednak ona na ustach się bardzo ładnie prezentuje oraz niczego nie podkreśla, ani naszych ust nie przesusza. Jednak no za tę cenę mogłaby być bardziej trwała, więc wiecie, w jej przypadku nie ma źle, ale też nie ma tak, żebym skakała do sufitu, jednak jakbym miała Wam coś już polecić z tej marki, to zdecydowanie byłaby to ta trójka. Myślę, że tu nie ma zaskoczenia. Dajcie znać, czy używaliście u siebie już kosmetyków z Zary, jak się one u Was sprawdziły, bądź jeżeli nie, to oczywiście podzielcie się tutaj Waszymi odczuciami co do tego testu, a z mojej strony jest to już tyle i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!